Dobra, słuchaj, pewnie się zastanawiasz, dlaczego w ogóle jesteśmy w jakichś górach i dlaczego jest noc, a nie dzionek.
No właśnie, dlaczego jest coś? No właśnie.
Słuchaj, aktualnie sytuacja wygląda w ten sposób. Musimy znaleźć pająka, dlatego że dzisiaj będę uczył cię, tak, będę uczył cię łowienia ryb w Minecrafcie.
Pająka?
To jest jedna z fajniejszych rzeczy w ogóle.
Będę mogła mówić ciciusie.
Będziesz mogła łowić ryby dla kota, a tutaj jest dużo wody, co by nie powiedzieć, właśnie w twojej wiosce. Więc potrzebujemy rozwalić pająka, aby dostać 3 nitki.
Okej.
No bo ogólnie jest tak, że jak rozwalasz pająka, to dostajesz nitki i oczy pająka, no nie?
Okej, czyli oczy?
No tak, są też oka jakby, no potem różne mikstury i tak dalej, i tak dalej, ale póki co musimy znaleźć po prostu pająki i potrzebujemy 3 nitek.
A z czego się robi, a co się robi z oczu? Okej.
Dobra, patrz, tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. W takim razie po prostu z tą siekierką czy z mieczykiem idź i je rozwal. Będziesz potrzebowała właśnie 3 stringi, czyli 3 nitki, no a dodatkowo oczywiście jeszcze patyki.
Dobra.
Dobra, rozklep go, rozklep go, dawaj go!
O Jezu, Jezu, Jezu.
O, dobra, jest, nawet tutaj chyba dwie wyleciały.
O, mam.
Tam widziałem nieopodal oczywiście kolejnego.
Mam jedną.
Dobra, dawaj, dawaj, tylko uważaj na creepera. Uważaj na creepera!
O nie, o nie, o nie, idę, idę, idę!
Dobra, dawaj, tam był drugi, tam był drugi, musisz go rozklepać, nie?
Gdzie, gdzie? Tam jest, tam jest, widzę go, dobra, idę, idę.
Dawaj, jedziesz z nim, jedziesz go.
O Boże, o Boże, o Boże!
Potrzebujemy tutaj nitki, no nie? Dawaj go, klepiemy, klepiemy. I czy wypadną dwie, czy wypadną dwie, czy wypadną dwie?
O, nie, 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 nie.
Dobra, dobra.
O!
A, nic nie wypadło, serio?
Nie, coś mam, coś mam.
Ile masz? Ile masz?
Oko jedno.
O nie, no oko to nie. Dobra, tam są dwa, ale tutaj są 3 lub nawet 4 obok siebie, więc podchodzimy i je rozwalamy.
O matko.
Oczywiście trzeba mieć patyki, tak jak już wspominałem, ale o to akurat nie musimy się martwić. Dobra, dawaj, rozwalaj go, ciach!
Matko, ile ich tu jest?
Jedziemy z nim.
Jezus Maria!
Pu, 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 pu. Dobra, dawaj go, dawaj go, dobra, padł, dawaj kolejnego, bo mnie atakuje.
Ej, bo to są dwa! Nie! On mnie też nie!
Atakuje mnie tutaj ziomuś. Dawaj go, rozwal. Dobra, dobra, ja ci tutaj pomogę. Okej, jest podpalony.
Dobra, dobra, jest, mam go.
Ile masz teraz tych stringów? Ile masz tych nitek? No. No to jest string, okej, dawaj, dawaj, w takim razie potrzebujemy 6, więc rozklepiemy tutaj jeszcze tego fajfusa.
<laughs> Cztery, cztery.
Dobra, ciach, jeden tutaj rozklepany, tutaj oczywiście jest kolejny fajfus też do rozklepania, więc oczywiście jedziemy go. Ty, no oko mi wypada, serio nie wypadają mi te nitki? Co jest grane? Dobra, jedziemy z tym typeczkiem tutaj, pyk, okej, dobra, tutaj pyk. No i dobra, ja w tym momencie mam też dwie nitki, więc musimy wrócić do ciebie, do wioseczki i zrobimy dwie wędki.
Dobra, mamy 6.
Ogólnie, żeby zrobić wędkę, potrzeba też do tego wszystkiego drewna, więc ja tutaj wykopuję w tym momencie klocki drewna, ty tam rozwal tego creepera, tylko o, no kurde! Mówię, rozwal creepera, on mi wybucha normalnie na plecach.
Aaa!
Co ty wyprawiasz? No, to ja mam cię nauczyć łowić ryby?
O, jest, rozklepałam go, rozklepałam go.
A, dzięki. Dzięki, że teraz. Oczywiście w porę. Nie no, super, no fantastycznie się dogadujemy. Dobra, na całe szczęście, słuchajcie, jest dzionek, więc w tym momencie będziemy musieli nauczyć cię, jak w ogóle kraftuje się wędkę.
O, Jezus, w końcu.
No to jest akurat dość prosta sprawa, ale no zobaczymy, czy sobie z tym poradzisz. Na początku nie będę ci w ogóle mówił, jak to się robi.
Dobra.
Tu powinien być crafting, jest crafting. Okej, to ja ci tak dam, ty masz w ogóle te nitki. To weź sobie 3 nitki, daj mi jedną, bo to jest akurat ważne, żebym ja też tutaj miał dla siebie.
Mam, daj mi.
Okej, ja tutaj Przygotowuję oczywiście patyczki i teraz tak, słuchaj, daję ci 3 patyki, a w sumie trzeba było mieć tylko dwie nitki, więc za dużo wzięliśmy, ale to nie ma znaczenia.
Proszę bardzo.
I spróbuj zrobić kształt wędki. Jak myślisz, jakby to wyglądało? Z 3 patyków i 2 nici. Jakby wyglądała wędka? No bo jakby szczerze, jak teraz na to popatrzę, to to wygląda identycznie. No ale trzeba jednak tą recepturę znać. No, dobra.
Powiem ci, że mam pewne wątpliwości, jak się to robi.
Dobra, po ukosie daj 3 patyki. Tak jakbyś chciała zrobić po prostu poziomą kreskę, poziomą, taką ukośną kreskę i dodatkowo jeszcze pod najwyższym patykiem 2 nitki.
No właśnie. Mam!
Masz?
Mam.
Dobra, masz wędkę, w takim razie ja też sobie tutaj robię wędkę. No i teraz tak, ogólnie co można złowić? No powiesz, że można złowić tylko pewnie ryby, prawda? No bo to jest wędka.
No tylko łososia pewnie można.
No nie, no nie.
Są też inne?
Można złowić naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Dodatkowo na wędkę też można mieć zaklęcia. Tak jak ja na przykład mam świecący miecz i mój miecz zabiera więcej obrażeń, mój miecz na przykład podpala przeciwnika i tak dalej.
O, to świecąca wędka?
To może też być właśnie ta świecąca, zenchantowana wędka, która sprawia, że na przykład szybciej łowisz ryby. Albo masz większą szansę na to, że nie wyłowisz ryby, a wyłowisz na przykład kość, siodło, książkę, buty, bo tak nie tylko, ale można znaleźć chociażby siodło poprzez złowienie.
To? To tak się siodła szuka?
Możesz na przykład znaleźć książkę z enchantami, czyli właśnie z tymi zaklęciami. Możesz wyłowić wędką wędkę. Różne są możliwości, naprawdę możliwości jest dużo, więc dawaj polecimy sobie tutaj i spróbujemy złowić pierwsze rzeczy, bo ty jeszcze nigdy nie łowiłaś w Minecrafcie, prawda?
Okej. No dobra, no to chodź. Nie.
No właśnie, więc moi drodzy, subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, jak myślicie, czy Julce uda się złowić dzisiaj coś fajnego, bo teraz przez najbliższe parę minut na pewno będziemy uczyć Julkę, jak faktycznie się łowi, żeby ona, wiecie, miała ten refleks, żeby wyciągnąć oczywiście ten spławik z całym haczykiem, z przynętą, żeby to wszystko miało ręce i nogi, ale w sumie wpadnijcie jeszcze na sklep www.abra.yt.
Nie.
Kwestią dni jest to, jak będzie nowa kolekcja Abra i Juli Team. Dobra, masz wędkę w ręce, więc teraz tak, kliknij sobie prawym przyciskiem i zarzuci się.
Mam. Zarzucam.
Tylko jakby uważaj na to, kiedy są jakieś strumienie, czy żeby to nie wpadło pod lilię, bo to wtedy nie ma sensu.
A ona spływa.
Po prostu jakby na płaski, nie wiem, nazwijmy teren, po prostu spróbuj rzucić, no nie?
Dobra.
Dobra, okej, zarzuciłaś.
No i co? I czekamy? I co?
I teraz czekasz, widzisz, jest spławik, on daje bąbelki i tak dalej, i tak dalej. Widzisz to wszystko, prawda?
No, no, no. No.
Widzisz. No to teraz trzeba chwilę poczekać. O, widzisz, widzisz, kropelki płyną. Widzisz, widzisz? Zanurzył się i ciach.
To?
Za późno to zrobiłeś, za późno to zrobiłeś. Zarzuć jeszcze w takim razie raz.
Okej, to jeszcze raz.
Ale jakby rozumiesz, o co chodzi?
No tak, że jak będę widziała, że jakaś woda idzie, to znaczy, że coś płynie.
Nie zawsze jest woda, czasem jest bez tej płynącej wody, bez tych jakby kropelek, ale zazwyczaj faktycznie te kropelki sobie płyną i w momencie, jak ci się zanurzy spławik, jak będzie taki dźwięk plum, jakby to wtedy klikasz znowu prawym, tak.
Dobra. No, to wtedy muszę ciągnąć.
Jakby no tutaj akurat jest wędka zbagowana przy klocku, więc no nie wiem, czy to wyjdzie.
O matko, no dobra. Aha, no to tutaj, o. Nie, to też.
No nie, znowu jest ta sama sytuacja. Znaczy, to mogłoby się udać, ja nie mówię, żeby się nie udało, ale łatwiej dla ciebie nauczyć się, kiedy nie masz nic wokół.
To tutaj, o, o.
No nie, że to jakby nie jest zbagowane. Ja sobie też w sumie tutaj zarzucę.
Okej.
Okej, płynie, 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 patrz.
I ciach.
O! Mam!
No i wyłowiłaś łososia.
Mam rybcie!
Okej, masz łososia, ale możesz też wyłowić na przykład dorsza.
Surowy łosoś.
Możesz też wyłowić na przykład rybę tropikalną.
No okej.
Możesz wyłowić na przykład rozdymkę. Możesz wyłowić na przykład lilię, na której stoję. Możliwości masz naprawdę bardzo dużo, więc chodź, po prostu połowimy. Więc ja bym teraz zrobił coś takiego, że po prostu przez najbliższe kilka minut będziemy łowić, żebyś ty nauczyła się tego refleksu, no nie? No bo wiadomo, że to jakby kiedy płynie i tak dalej, no to trzeba jakby w odpowiednim momencie kliknąć. Patrz, tutaj mamy fajny, otwarty teren, więc ja zarzucam, ty sobie też zarzucaj, tylko pamiętaj taką zasadę, że jakbyś teraz na przykład chciała...
O, tak. Ej, a można wyłowić tego wielkiego, co tu pływa, tą kalmarę?
Kałamarnicę nie, go się nie da wyłowić. Go można po prostu mieczykiem rozwalić, jeżeli byś chciała, to jest taka możliwość.
Okej.
Ale pamiętaj, że jakbyś chciała na przykład, nie wiem, teraz zjeść coś, no to zmienisz wtedy itemek i niestety ci się nie uda.
O, mam! Surowy dorsz.
Też mam surowego dorsza, możesz go zjeść w ogóle. Jeżeli akurat nie masz głodku, to możesz jak najbardziej go tutaj zjeść.
Okej.
Dobra, zarzucaj dalej. Zobaczymy, czy coś uda nam się sensownego złowić, bo oczywiście, tak jak wspominałem, są także enchantowane oczywiście wędki. Czyli wędki, że na przykład szybciej ci bierze. To jest spoko.
A.
Ale no, póki co ja cię enchantować rzeczy jeszcze nie uczyłem, ty jesteś nowa w Minecrafcie.
Ale też zawsze będzie wtedy, ale też będzie zawsze wtedy brało? Czy to też nie zawsze?
Nie no, będzie normalnie brało, to nie ma tak, że nie bierze, zawsze ci coś weźmie. O, łososia złowiłaś, łososia, no i super.
O, mam! Drugą rybcię. Mam drugą rybcię. No to lecimy dalej. Może żeby było coś innego.
Tak, bo naprawdę jest szansa, że będzie czy książka, czy na przykład skóra, czy na przykład jakaś muszla.
Uuu. I z tymi zaklęciami? Muszla?
Może być muszla, może być muszla, a z zaklęciami rzeczy też mogą być. Może być sytuacja, ja akurat wyłowiłem teraz dorsza.
Co masz?
Może być sytuacja, że wyłowisz książkę, która będzie miała na przykład zaklęcie jakieś ultra rzadkie, że na przykład twoje itemki będą się same naprawiały.
No.
No, to jest mega mocne. O, mam tutaj. O kurde, ale podskoczyła ta ryba.
Ej, a mi nie bierze.
Dobra, ty gdzie jest ta ryba? Tutaj jest ta ryba, dobra. Jakby ci mega długo nic nie brało, no to możesz zarzucić jeszcze raz, ale...
No właśnie, muszę zmienić miejscówkę, bo coś mi nie brało.
Ej, to... Ale to nie jest tak, że w jednej miejscówce ci bierze, a w drugiej ci nie bierze, wiesz o tym?
<laughs> Dobra, nieważne.
No dobra, ale okej, niech będzie, niech będzie. Patrz, płynie ci, płynie ci i ciach.
O, mam, mam, mam!
O, masz rozdymkę.
<gasps> Zdymka!
A jesteś głodna teraz?
Co to jest? Mam jedno, troszeczkę tylko.
Jesteś głodna? To zjedz ją.
Nie, bo mi się coś stanie po niej.
Nie no, zjedz ją, nic ci się nie stanie. O kurde, o kurde!
Ej, no jaś!
Ej, widzisz, jak ci faluje ekran?
Tak, o Jezu, jak źle, o Jezu, jak źle.
Ha!
No co ty żeś mi zrobił? No ja umrę, no ja.
<laughs> Rozdymka jest mega mocna. Ej, no przyznaj, że to zabawne.
Nie, ja wiedziałam, że coś mi się stanie.
No jak nie zabawne? No jak to nie jest zabawne? No dobra, ale musisz...
Ej, no cały czas umieram, co się dzieje? Jestem zatruta.
No już nie jesteś. Dobra, łów dalej, no. Bo ryby ci zaraz uciekną.
Nie.
Ty płoszysz ryby normalnie. A, i taka zasada. Raczej nie da się spłoszyć ryby w Minecrafcie.
Zielona jestem.
Ej, nie, ty umierasz z głodu teraz chyba.
Nie, bo teraz mi cały czas leci, mam jedno serduszko, ono jest zielone cały czas, jakby cały czas jestem zatruta.
Że jesteś no to zjedz coś, zjedz coś.
No jem, ale co, ja cały czas jem, mam pełne już mam pełne jedzonko, ale mam zielone serca cały czas.
No. A, no to jak masz no to olej, to łowisz. No nie, to łowisz ryby dalej, to jest git, nie, to jak masz pełny, że tak powiem, pasek jedzenia, to jest spoko, to łów w takim razie tutaj dalej. W ogóle ja mam bardzo fajny pomysł, żebyśmy, moi drodzy, tylko dajcie znać, co wy na to, abyśmy w ogóle zrobili też odcinek, jak robimy pojedynek na to, kto złowi więcej itemów w określonym czasie, na przykład przez jakieś 10 minut, tylko żebym załatwił do naszego odcinka jakieś sensowne wędki, nie zwykły fishing rod, tylko bym załatwił, wiecie, normalnie z lurem, z Luck of the Sea, z mendingiem i tak dalej i byśmy zrobili normalnie pojedynek na jakieś diaksy, kto po prostu złowi więcej.
Ale mam...
Ej, no czemu ty nie łowisz? No weź łów.
No już łowię.
Ty TNT wyrzuciłaś?
<laughs> Bo mi się skończył ekwipunek.
No to ja zabieram jak darmowe TNT.
To sobie zabierz. Mogę ci jeszcze dirta oddać.
Ty, no TNT to jest jedna z cenniejszych rzeczy tak naprawdę w Minecrafcie. No jakby...
Ale później bym sobie wzięła.
Wiesz, że itemy wyrzucone znikają po paru minutach?
Naprawdę?
A ty nie wiedziałaś nawet?
O, mam coś. Dobra, mam znowu dorsza.
Wow, ej, naprawdę itemy znikają.
Ty, nie wiedziałam.
Kiedyś było tak, że to było 5 minut i znikał item, teraz nie wiem. Raczej jak nie jest wczytany chunk, to to trwa dłużej, ale no ale kiedyś było to 5 minut. O! Patrz, co wyłowiłem.
Co masz? Butelkę, zjedzę ją.
Butelkę z wodą. Butelkę z wodą wyłowiłem. No widzisz.
Dobra, czekaj, coś mi płynie tutaj, czy nie? To takie bąbelki tylko.
Różne rzeczy naprawdę ciekawe da się tutaj wyłowić, ale z takich najciekawszych to chyba właśnie książki enchantowane. Łuk! Rozumiesz, że łuk się da na przykład wyłowić?
Ej, ale ciekawe jest to, że tutaj nie widać tych rybek, że one pływają, a można je wyłowić.
Można. A są stawy też, w których widać rybki pływające, no nie?
O, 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 o! Leci dorsz.
Dobra, patrzę tutaj też ciach, okej, dorsza sobie tutaj wyłowiłem. No ale widzisz, jakby już jakby rozumiesz zasadę łowienia ryb w Minecrafcie?
Tak, ale śmieszy mnie też to, że ta rybka, która pływa, ten łosoś, to on tak naprawdę jest taki duży w tej wodzie, a jak się go już weźmie, to jest taki <laughs> malutki.
Dobra, a co byś powiedziała na to, że no kałamarnica obok ciebie jest wielkości dwóch kratek, a jak ją rozwalisz, to masz malutki itemek.
No. No właśnie.
No, a krowę jak rozwalisz na przykład?
Z takim wielkim itemem właśnie, z taką wielką krową.
O, patrz, masz nie, to ja mam branie, patrz, ja mam.
To ty masz.
Ciach, rybka wyłowiona. No to u ciebie też za sekundę będzie. Skoro u mnie było, no to u ciebie też zaraz powinno być. Ty...
A ja mam dużo dorszy, to będę miała dla kici kici.
No, możesz dać kotu normalnie rybę i powinien być, że tak powiem, zadowolony. Patrz, płynie ci, płynie ci.
Ale ja muszę ją usmażyć, tą rybcię?
Nie, normalnie surową możesz dać. Patrz.
O, mam, dobrze.
Okej, masz dorsza. No i ciach, jest dorsz tutaj.
Nie, to jest, mam trzy dorsze i trzy łososie, lecimy dalej.
Dobra, tutaj ciach, okej.
O, ja bym chciała książkę.
A chodź teraz do kota, chodź teraz do kota w takim razie. Możemy spróbować dać mu rybę.
No dobra.
Bo ja szczerze, powiem ci totalnie bez beki, nigdy nie miałem na naszym serwerze kota.
Ej. <laughs>
Nigdy. Więc ja do końca nie wiem, jak to z kotami jest.
Jak to?
Wiem, że ogólnie koty oswaja się rybami. Ale czy kota można nakarmić rybą?
No.
Tego nie wiem.
Chyba tak.
Znaczy, że nakarmić, kiedy jest oswojony, to mam na myśli, czy się da.
A.
Moim zdaniem tak. Ale weź sprawdź, weź kliknij prawym. No czy, no da się. Nie, bo da się rozmnażać.
Da się.
No ja, głupi Abera.
O ja. Ej, ej, to ja bym chciała drugiego kotka.
Głupi Abera. Przecież da się, no, da się normalnie tutaj przecież rozmnażać koty rybami, a myślałem, że się nie da nakarmić. Nie. Dobra, ej, ale jakby w takim razie, patrz, ile ty masz teraz rybek?
Teraz mam 5. Ja sobie tutaj zrobię skrzynkę dla kota.
Dobra, masz tutaj w takim razie. O, wiesz co, to patrz. To patrz, od razu zrobimy tutaj skrzyneczkę. Chcesz, żeby tutaj kot miał normalnie jakby swoją skrzynkę z rybami, tak?
Tak.
Dobra, no to patrz, ja ci tutaj zrobię, patrz, pyk, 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 okej, dobra.
Tak.
Masz i postaw ją w sumie gdzie ci się tutaj podoba, żeby faktycznie tutaj kotek miał normalnie swoje rybki. Okej, dobra, gdzie ty to postawisz? Gdzie ty tutaj to postawisz?
Dobra, to tutaj sobie postawimy tu, cyk.
Dobra, myślę, że spoko, myślę, że całkiem git. Moi drodzy, dajcie znać, myślę, że to jest fajny pomysł, aby zrobić pojedynek na łowienie ryb, kiedy byśmy ogarnęli dobre wędki.
Dobra.
Subskrybujcie kanał, wpadnijcie oczywiście na kanał Abra Games i do Julki oraz wbijajcie na sklep, bo kwestią kilku dni jest wspólna kolekcja Abra i Juli Team. A ja wam życzę dobrego dzineczka, eleczko i pół!